Dawid, dzisiaj taki słodko-gorzki mecz. Z jednej strony debiut, a z drugiej uciekły wam punkty. Jak twoje odczucia?
No dokładnie, no bardzo się cieszę ogólnie, że trenerzy zaufali mi, postawili na mnie w takim meczu Ekstraklasy. Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogłem zadebiutować i to w pełnym wymiarze 90 minut. Ale no tak jak pani mówi właśnie, no bardzo szkoda, było 2-0. Niepotrzebnie gdzieś tam za bardzo atakowaliśmy, mogliśmy trochę zwolnić, trochę zacząć kontrolować grę. No i padła bramka jedna do przerwy, później no, pechowa kartka czerwona dla Łukasza Burligi, no i później już druga bramka, niestety trzecia, no i co? No i przegraliśmy spotkanie 3-2, bardzo szkoda.
No to przejście z CLJ-ki, z tych rozgrywek juniorskich do seniorskiej drużyny na pewno wnosi jakieś różnice. Twoim zdaniem była jakaś taka znacząca? Coś cię zaskoczyło?
No na pewno jest duża różnica między Centralną Ligą a Ekstraklasą. No, czy mnie coś zaskoczyło? Na pewno trenerzy jakby w szatni tam uczulali mnie, tam młodszych zawodników ogólnie przygotowują tak po kolei, wprowadzają najpierw są treningi, później są sparingi i tak mniej więcej zawodnika przygotowują do tych meczów ekstraklasowych, jakby to mogło wyglądać. No i tak myślę, że zostałem dobrze przygotowany przez trenerów do takiego dzisiejszego meczu.
Na samym początku widać było w twojej grze duży spokój, na pewno na to też miało wpływ obecność Łukasza Burligi. Potem, kiedy była ta czerwona kartka, strata goli, wkradło się trochę nerwowości. Nie uważasz, że mogłeś może trochę szybciej doskoczyć przy tym golu Zawady?
No zgadza się. Na początku dobrze to wyglądało, dobrze funkcjonowało. Mieliśmy no, 11 na 11 graliśmy, strzeliliśmy dwie bramki. Tak jak pani mówi, dobrze to wyglądało do pierwszej połowy. W drugiej połowie no rzeczywiście druga bramka, no gdzieś tam zawodnik wybiegł mi zza pleców. Nie było też Mateja Palcicia, myślałem, że gdzieś tam też będzie. No ładnie się zachował, trzeba mu to przyznać, że dobrze tam przyjął sobie piłkę, podrzucił nad mi Mateuszem Lisem. No i bardzo, bardzo żałujemy, no, że tak się to skończyło dzisiaj.
Teraz przed wami Zagłębie Sosnowiec. Mało czasu na regenerację, ale chyba ta chęć wzięcia rewanżu na rywalu będzie silniejsza.
No pewnie, no, tamten mecz przegraliśmy 4-3 też pechowo, gdzieś tam było, raz oni wygrywali, później my ich dogoniliśmy, no i taki był szalony mecz, można powiedzieć. No i teraz byśmy się chcieli zrewanżować najlepiej, no, udowodnić, że to my jesteśmy lepsi i wygrać to spotkanie w Sosnowcu za 3 dni bodajże.